Oddział 5. Tutaj ludzie przyjmują różnych, każdy z jakimś problemem. Lepiej nie mówić z jakimi. 8:30. Wstajemy na śniadanie, ale niektórzy to ranne ptaszki, nawet o 6:00 buszują po oddziale. Kiedy wszyscy jemy śniadanie, staramy się być cicho, a szczególnie ja, bo ciągle gadam, nawijam, tańczę i śpiewam i wszyscy mają tego dość. Chyba muszę coś z tym zrobić. Dam sobie takie postanowienie, że nie będę ludzi denerwować, a śpiewać, tańczyć, koncertować, kiedy będzie czas i miejsce, kiedy będzie wypadało. Chociaż wątpię kiedykolwiek na oddziale po tych codziennych balangach zechce mnie słuchać i poświęcać swój czas, żeby bawić się razem ze mną. Dobra, przechodzimy do punktu B. Po śniadaniu każdy idzie swoją drogą od poniedziałku do piątku, w godzinie od 10 do 15 jest terapia zajęciowa, na której możemy sobie kolorować, rysować, wyklejać koraliki i przeróżne te prace plastyczne tworzyć. Ja zrobiłam drzewko, namalowałam obraz, zrobiłam pracę plastyczną, a teraz robię ze sznureczków z bibuły panią Latą. Z kilka osób zawsze przyjdzie na terapię i zawsze coś tam zrobimy, a reszta oddziału, jeśli nie ma ochoty, to spędza cały czas w telefonie, śpi, ogląda telewizję itp. Gdy nadchodzi obiad, to w godzinach od 12:30 do 13:00. Po obiedzie lub przed, to zależy od pogody, z panią Tereską wychodzimy na spacer. Tam se spacerujemy, muzyki słuchamy, odpoczywamy w cieniu pod drzewami. Ja to oczywiście TikToki nagrywam i sesję zdjęciową robię. Zawsze kogoś zatrudnię, żeby mi zdjęcia porobił. Uwielbiam zdjęcia na łonie natury. Potem jak wracamy ze spaceru, to mamy czas wolny dla siebie. Czy to planszówki, czy coś innego. Ja tam spaceruję po korytarzu. Muzyczka w uszach, żyć nie umierać.
Nadchodzi czas kolacji, 16:30, 17:00. Jemy ostatnio bez koncertów, jak codziennie wcześniej, bo chcę, aby pacjenci bardziej mnie lubili. Chociaż wiem, że nie każdy musi mnie lubić, bo każdy jest inny, lubi co innego, ma swój gust i poglądy na temat ludzi i świata. Po kolacji za jakiś czas tradycyjna wieczorna gra karciana Uno, ale to są czasy, pośmiejemy się, zabawimy i od razu człowiek ma lepszy humor. Gramy tak do czasu rozdawania leków, od 18:15 do 21:00, a potem idziemy tanecznym krokiem po leki. Uśmiechem je połykamy i na dowód, że to zrobiliśmy, języczek pokazujemy. Potem tradycyjnie telewizja, spacer w kółko Macieju po korytarzu z muzyką tanecznym krokiem. Potem godzina 11, gdy wszyscy kładą się spać. Jeśli chodzi o mnie, to ja spaceruję do minimum godziny pierwszej, a potem jak pielęgniarki każą spać, to nie dyskutuję, tylko idę spać. No i tak właśnie jest dzień za dniem, aż w końcu zaczynają się wypisy. Niektórzy wychodzą, wypis dostają i receptę leków. Wychodzą z oddziału, nie oglądając się, tylko tryskają z radości. Zaczynają lepsze życie. Reszta dalej robi to, co robiła w szpitalu, ale pamiętajcie, że każdy z niego wyjdzie, bo on nie jest na stałe. Będziemy zdrowszymi ludźmi, normalniejszy i szczęśliwszymi. Będzie git, trzymajcie się, moi przyjaciele, nie łamcie się, walczcie do końca, aby było dobrze. Uda wam się. Bóg niech ma was w swojej opiece. Pa, buźka, trzymajcie się. Pamiętajcie o tym moim opowiadaniu o oddziale 5 w szpitalu ulica Nowowiejska w Warszawie z dedykacją dla oddziału 5. Łącznie z pielęgniarkami, pielęgniarzami, lekarzami i salowymi. Powodzenia! Hehehe.